Dwa darmowe skiny dla wszystkich graczy nadchodzą do Fortnite'a. Wraz z wydarzeniem każdy z Was będzie mógł zdobyć dwa skiny, które będziecie mogli zdobyć totalnie za friko i powiem Ci krok po kroku, jak będziesz mógł to zrobić, ale odpowiem Ci również na pytanie, dlaczego gracze dostają właśnie 2000 fałdolców od Fortnite na przeprosiny. Powiem Ci również o evencie Winterfest, czyli największym evencie świątecznym, który zaraz trafi do Fortnite'a i zgarnie tam od 12 do 14 prezentów każdy z Was, ale pamiętajcie, jeśli Wam pomogłem, to obowiązkowo wpisujcie kod Kamstar Fortnite, wtedy będzie więcej konkursów na skiny w grudniu. Zostaw subika, łapeczkę w górę, wbijaj na Instagrama, Twitcha, zostawić followa, gdzie codzienne live'y na Twitchu i sekunda dla partnera. Masz lagi w Fortnite i nie wiesz, jak sobie z tym poradzić? Sprawdź GearUP. Jest to program, który zredukuje ci ping i zadba o to, żebyś nie miał pakiet losów podczas gry i połączy cię z serwerem, który ma najmniejszy ping i najmniejsze opóźnienia, abyś mógł jeszcze lepiej edytować. Grasz na konsoli to nie problem, GearUP również ma gamingowy router, dzięki któremu uporasz się z lagami. GearUP używają nawet pro playerzy tacy jak Peterbot, Asian Jeff czy Bucky. Wypróbujcie sami, link w opisie. Pierwsza gigaważna rzecz to zmiana w tym tygodniu, którą Epic dokładnie dokonał i wszyscy gracze prosili o to, żeby Epic w końcu to zrobił i faktycznie to zrobili, czyli zwiększyli exp na trybie kreatywnym. W tym momencie w ciągu tygodnia możesz wbić na trybie kreatywnym nawet, uwaga, 50 leveli. Epic zwiększył exp na trybie kreatywnym na tydzień do aż 4 milionów expa, co oznacza, że dzięki tym mapom, które Ci teraz powiem, możesz wbić łącznie 50 leveli tygodniowo, co oznacza, że praktycznie w moment możecie sobie skończyć karnet. Mapy są giga proste, wystarczy nam po prostu walczyć z zombiakami, zabijać przeciwników, awkować, znaczy po prostu je grać i dostajecie expa. I tu podam Ci kilka prostych map, które ja osobiście stosuję, żeby szybko skończyć karnet bojowy i też możesz sobie ich używać, no bo te mapy mogą Ci dać łącznie 50 leveli w ciągu tygodnia, a pierwsza jest to Koloseum Zombie. Tutaj wbijasz i mapa ma już oficjalny status, że przyznaje expa od Fortnite'a i tutaj po prostu wbijasz, kupujesz sobie bronię, następnie niszczysz zombiaki, przechodzisz mapę, kupujesz coraz lepsze bronie i dostajesz expa za czas gry, no i oczywiście samo granie. Druga mapa jest to specjalny parkour wakacyjny, gdzie również sobie wbijasz i dostajesz głównie expa za czas gry. Tutaj przechodzisz 200 prostych poziomów, no i po prostu zgarniasz levele. Trzecia mapa, którą musicie zagrać, jest to specjalne FFA, gdzie znajdziesz wszystkie praktycznie fajne itemy mityki w Fortnite. Wbijasz, budujesz sobie, grasz z kumplami samemu i po prostu niszczysz przeciwników albo awkujesz sobie na górze budowli, tam gdzie nikt nie może cię zniszczyć i dostajesz expa, a czwarta jest to 1v1 i piąta mapa również jest to 1v1, są to dwa 1v1, na których ja praktycznie codziennie jestem i też sobie expię, więc po prostu sprawdź te mapy. Druga kwestia, dlaczego gracze dostają 2000 fałdolców od Fortnite'a? Jest to nowe wydarzenie, które Epic no w sumie wprowadził. Okazało się, że gracze w nowym rozdziale masowo dostawali po 2000 fałdolców i dużo osób nie wie dlaczego. No i śpieszę wam z odpowiedzią. Okazało się, że Epic po prostu banował ostatnio bardzo, ale to bardzo dużo graczy. No i co się okazało, że część banów no w sumie jest niesłuszna. Epic zdjął bany tym osobom i każdemu, kto był niesłusznie zbanowanym, dał 2000 fałdolców, co to oznacza, że jeśli ty, twój przyjaciel, czy po prostu jakiś twój znajomy dostał bana na przykład właśnie w ostatnim czasie, no to możliwe, że Epic anuluje mu tego bana i po prostu dostanie unbana na całe swoje konto i będzie mógł grać, a na przeprosiny dostanie jeszcze 2000 V-dolców, które może wydać na przykład z kodem Kamstar2, żeby być szefem, więc w skrócie, jeśli mieliście bana bądź jakiś wasz ziomeczek miał bana, to wbijcie na Fortnite'a zobaczyć, czasem takiego unbana nie dostaliście. Kolejna kwestia to odbierz darmowy OG karnet w Fortnite i wcale to nie jest fake, dlatego że gracze odbierają darmowy karnet OG, który wszedł wczoraj do Fortnite'a i karnet nie jest dla wszystkich darmowy, ale wy możecie być może go mieć i nawet o tym nie wiecie dlaczego. Już wam tłumaczę, wczoraj dokładnie po południu wszedł OG Fortnite, oczywiście z rozdziałem pierwszym, czyli trybem, no i oczywiście jakimiś tam dodatkami i do tego również dostaliśmy fajny karnet bojowy, który ogólnie trzeba kupić za 1000 V-dolców, no ale jest specjalny taki triczek, dzięki któremu ten karnet no w sumie możecie zdobyć i który wam polecę, bo ja sam tak ten karnet właśnie dostałem. W skrócie działa on bez problemu i jest on najbardziej opłacalnym <laughs> trikiem, jaki możecie zrobić. W skrócie, w karnecie macie około 3 skiny, no jest naprawdę dosyć dużo fajnych przedmiotów i jak taki karnet otrzymać? Ten karnet otrzyma za darmo każda osoba, która ma aktywną ekipakę, co to oznacza, że jeśli kupowaliście ekipakę wraz z poprzednim moim poradnikiem, który nagrywałem jakieś 2 tygodnie temu i wtedy ją kupiliście, to ten karnet dostaniecie totalnie za darmo i tutaj są dwie rzeczy, że ten karnet po prostu obowiązuje dla wszystkich graczy, którzy ekipę obecnie mają, więc jeśli go nie dostałeś, to wbijaj na grę zobaczyć, czy dalej go nie masz. No i druga kwestia, że jeśli byś go nie miał, to podobno wystarczy kupić za 1000 V-dolców ten karnet, Epic natychmiastowo odda Ci 1000 V-dolców, które wydałeś, bo po prostu ten karnet dostajesz za darmo. I tak samo posiadacze ekipy otrzymują wszystkie karnety, tak jak na przykład karnet muzyczny, zwykły karnet bojowy, karnet Lego, no czy właśnie karnet OG, no totalnie za darmo, jest to tyle opłacalne, że same karnety jakbyście kupowali osobno kosztują ponad 100 zł, a sama ekipa Fortnite kosztuje Was 40 zł, daje Wam dużo więcej, bo jeszcze dodatkowe skiny, 1000 V-dolców, no i to wszystko odbieracie, także warto by to przekminić, bo jest to giga opłacalne i Epic totalnie to po prostu rozwalił. No i oczywiście powiedzmy sobie o tytule odcinka, czyli skinie, który można zdobyć, a właściwie dwóch bądź trzech skinach, które będzie można zdobyć wraz z nowym wydarzeniem i ty też musisz o nim wiedzieć. Wydarzenie jest turbo mocne i już zaraz trafi do Fortnite'a. W skrócie, każdy z Was, kto ogląda ten film, odbierze między 2 a 3 skiny, które będą świątecznymi, mega fajnymi skinami. Skiny powinny być w dwóch rodzajach. Pierwszy skin będzie to na pewno jakiś śmieszny skin, typu na przykład jakiś ziomek choinka, świąteczny Mikołaj, czy jakiś po prostu skin świąteczny, który będzie giga, giga śmieszny. Drugi skin, który będziecie mogli zdobyć, będzie to skin z eventu również, tylko on będzie już nieśmieszny, a raczej troszkę spocony. Przykłady, na przykład rok temu Izabela w wersji świątecznej, czy jakieś po prostu inne dosyć spocone skiny. I tutaj każdy z Was takie dwa skiny będzie mógł zdobyć i możliwe, że trzeci skin ze specjalnego wydarzenia. Oczywiście chodzi o event Winterfest i specjalne świąteczne prezenty, które już zaraz wejdą do Fortnite'a. Według klikerów event Winterfestu wejdzie z aktualizacją 10 Bądź 17 grudnia, czyli w ciągu najbliższych tygodni. Zostanie on włączony już całkiem niedługo. Wtedy każdy gracz otrzyma możliwość zdobycia między 12 a 14 przedmiotów, takich jak na przykład właśnie jest na przykład dwa skiny, kilofy, malowania, jakieś lotnie, muzyczki czy inne dodatkowe rzeczy, jak jakieś nawet plecaczki. Każdy gracz w evencie świątecznym będzie mógł zgarnąć te przedmioty po prostu wchodząc do gry i tu będą dwie specjalne możliwości zdobycia tego w zależności, jak Epic w tym roku to zrobi. Pierwsza opcja no to oczywiście świąteczne prezenty Winterfestu. Wtedy każdy z Was mógłby wbić do gry i około codziennie 15-16 otworzyć w specjalnym lobby specjalny prezent, po prostu który by się sobie wybrali i w nich znalazłaby się dana rzecz, czy to właśnie jakiś skin, kilof, czy inne przedmioty. Drugi motyw, który mógłby być, to po prostu wyzwania. Wtedy robiliby się codziennie jedno wyzwanie przez około 2 tygodnie i zgarnialiby się te wszystkie przedmioty. W skrócie event Winterfestu, jak ktoś nie wie, jest to największe wydarzenie w ciągu roku Fortnite'a w grudniu. Wtedy każdy gracz po prostu zgarnia mega dużo rzeczy i Epic zawsze szykuje nam dwa skiny, które możecie zdobyć za pomocą tych prezentów bądź wyzwań. No i trzeci skin, który jest do zdobycia na przykład za 0 zł na Epic Games Launcherze czy w sklepie Fortnite, po prostu za wejście i odebranie go. Te skiny powinny się już niedługo pojawić, no i ten event faktycznie niedługo się pojawi, także musimy czekać do kolejnej aktualizacji i w tym momencie nie wiemy dokładnie, jakie te skiny mogły być i jak one dokładnie by wyglądały, ale pewne jest jedno, że przez ostatnie jakieś 6 lat co rok taki event właśnie mieliśmy i na przykład poprzednimi skinami, które były na przykład świąteczny pan Choinka, pani Mamut, świąteczna Izabel, czy parę innych świątecznych skinów. Pewne jest jedno, że jeśli te darmowe skiny wejdą dla wszystkich graczy, no to oczywiście będą one w motywie świątecznym i tu spekuluje się, że mogły to być właśnie na przykład jakiś świąteczny goof tylko w innej wersji niż w poprzednich latach, czy właśnie coś znowu śmiesznego. I przypomnijmy, że sam event Winterfestu trwa około 14 dni, gdzie wtedy zdobywacie przez 14 dni no właśnie te wszystkie przedmioty, co oznacza, że wejdzie on właśnie gdzieś no w połowie grudnia i potrwa on do końca roku i może wtedy na koniec roku dostajemy jeszcze kolejne przedmioty, które czasami dostawaliśmy na nowy rok. Wtedy na przykład w sklepie mieliśmy jakieś emotki czy inne przedmioty, totalnie również za 0 fałdolców i każdy mógł sobie zdobyć, więc w skrócie obecnie czekamy na wszystkie informacje, jak będzie ten event wyglądał i będziecie mogli zgarnąć te wszystkie rzeczy za darmo. W tym momencie jeszcze dużo nie wiemy, ale gwarantuję wam, że rzeczy Winterfestu będą na pewno dobre, bo to jest event, na który czekamy cały rok. Więc Epic na pewno ugotuje, a same rzeczy z Winterfestu czy eventu świątecznego są często warte kilka tysięcy fałdolców, jak nie kilkanaście, więc warto poczekać, bo teraz zaczyna nam się tak naprawdę najciekawszy okres Fortnite, czyli najwięcej darmowych rzeczy, najwięcej eventów, rzeczy, no i najwięcej fajnych wydarzeń, a wy pamiętajcie, żeby zostawić subika, łapeczkę w górę, kodzik Kamstar w Fortnite, jeśli jesteście szefami i wbijajcie na codzienne live'y na YouTube i Twitchu, a Instagram w opisie. Trzymajcie się, cześć!